Jesteśmy HJS Automation International w Shenzhen w Chinach. To jest nasz Pneumatic Stencil Cleaner. Struktura SUS 304, odporność na korozję kwasową i alkaliczną. Napędzany tylko sprężonym powietrzem, bez użycia energii elektrycznej. Łatwa obsługa, czyszczenie i suszenie całkowicie automatycznie. Opatentowane pręty natryskowe o 360 stopni po obu stronach. Zapewnić dobrą jakość czyszczenia i stabilne napięcie szablonu. Wykorzystanie recyklingu cieczy, niskie zużycie. Wewnętrzne drzwi bezpieczeństwa i zawór bezpieczeństwa. Trzypoziomowy precyzyjny system filtrowania cieczy. Modułowa konstrukcja, łatwa konserwacja. Można stosować zarówno czysty płyn na bazie rozpuszczalnika, jak i na bazie wody. Czekamy na Twoje zapytanie.